Drop it.
No, myślałam, że spadłeś, bo tam gdzieś poszłeś na dół.
Nie, ja bym spadł.
Raz spadłeś. Ha, ha, ha.
Przypadkowo, zupełnie.
Tak, tak z przypadku.
Zupełnie przypadkowo. Nie wiem, czy to tak urośnie. Możecie pisać w komentarzach, czy, czy to jest dobry pomysł, żeby tutaj rosło.
No i co też byśmy mogli robić na tej wyspie?
Tak, jeśli ktoś ogólnie ogarnia ten serwer, to piszcie, w jaki sposób no mamy te surowce zebrać.
Czy tylko kupować w sklepie?
<clears throat> Bo to jest patola totalna. A tu jest jeszcze... Aha, bo to było takie drzewko. Umarłe. Tak to powiem.
Umarł.
Teraz tak, trzeba czekać, żeby urosły drzewa.
Pięć lat później.
No właśnie. Kurde.
Dobra, to... Co?
Dobry sposób jest też, żeby po prostu tam nie rozświetlać tej wyspy. Pójść tam, jak będą szkielety i zrobić z tego mączkę.
Twojej? A. No to y, życzę powodzenia.
No dzięki, dzięki. Ej, a dlaczego tu nie ma wody? Jak to ma rosnąć?
No tak było, dlatego tam powiększam powoli.
Hmm.
Nie nerwowo!
Nie, tu jest woda. Dobra, to sięgnie. Nasiona arbuza. O, arbuz można zasadzić. Tu w tym miejscu będzie rosnął? Nie wiem. Rósł.
Musi być przy wodzie.
Tak?
Mhm. To się już farmą mogę zająć.
Tu jest woda. No to zajmij się farmą, bo ja farmer nie jestem.
Wow.
Ja połowię trochę ryb.
To połów.
Aha, już się połowiłem. Trzeba zabić pająki. Dobra, to ja tam jednak rozwalę te yy, świeczki. <laughs> Jak się nazywa profesjonalnie?
Pochodnie.
No, pochodnie. Jak zwał, tak zwał.
No. C J.
Pochodnia jest już moja. Druga pochodnia jest już. Chyba. Aha. Spadła!
Brawo.
Nie! Czemu ona spadła? Uciekła od właściciela. Mm. Wiesz co?
Nie idźcie chyba na tej wyspie.
Może rzeczywiście tam są surowce pod tą wyspą.
Dlatego ja się na razie dobijam pod swoją wyspę.
Tak, jest tam węgiel chyba. Tak podejrzewam. To może być węgiel.
Weź, bo ja tu zabijam zombiaka i trochę kiepskawo mi idzie.
Ehe, czekaj, już idę ci pomóc. Właśnie wymyśliłem, w jaki sposób możemy zrobić wędkę.
Dobra, może go zabiję.
Dobra, to zabij sobie go powoli. Ja pójdę zrobić te przedmioty na wędkę. Tylko że potrzebny mi jest jeszcze mieczyk. Mieczyk, mieczyk, mieczyk.
O, dawaj, giń. Jedno serduszko ci zostało. Dobrze. Bardzo dobrze.
Dobra, zostawię tą perłę, żeby jakbym dedł. To też zostawimy.
Dobra, zostawmy wszystko. Na wszelki wypadek. <clears throat>
Dobra, e, tutaj gdzieś może być lawa, więc tu trzeba uważać.
Hmm, jak mam tam się wkopać teraz?
Ale pod swoją wyspę?
Mhm, boję się, że tutaj jest, wiesz, dziura od razu. O, dobra. Jakoś sensownie się wkopałem. Powiedzmy, że sensownie. Czy ja to sięgnę? Dobra. Bez problemu.
A i pajęczynę można normalnie zbić.
Jak to?
No zbijesz ją normalnie. Będziesz miał...
Mieczem chyba tylko.
Nie.
Chyba tak. Czekaj, bo ja tutaj znalazłem węgiel. Tak jak przypuszczałem.
No to pod twoją jest tylko są.
Mhm.
Pod twoją tylko są.
W jaki sposób ja mam to teraz zebrać? Muszę tutaj pomyśleć. Wymyślić jakiś plan. Oby nie spadło. Fuck. Hmm. Okej, już mam pomysł. Więcej cobblestone'a mi potrzeba.
No to kop. Powodzenia.
Oj, przynieś mi.
Już ci wykopię trochę. A ile chcesz dokładnie?
Trzymaj kciuki. Dobra, mam jeden. Yy, mm, za dwadzieścia.
Hm. Dobra, to trochę poczekasz.
Czekaj, bo ja mam już jedną tą. A tu było wejście? Tu była drabinka.
Nie wiem w ogóle, gdzie jesteś.
Aha, tu jest woda. O, fajn, fajne wejście zrobiłem. Okej, zamknijmy to tak. To będzie wejście. Tajne przejście. Nawet się zrymowało trochę.
Jednego kurczaka najwyżej można poświęcić. Przy okazji się mięso.
Gdzie?
<laughs> Jakoś musimy przeżyć.
No wiesz, nie musiałeś go nazywać. No będziemy właśnie łowić ryby.
Drzewko ci urosło i masz tu kobl.
Dobra, to kop to drzewko. A rzuć mi ten kamień.
Ko- kop drzewko.
Dobra, kamień mam. dziewięć, miało być dwadzieścia.
Sorry, więcej nie, nie udało mi się zrobić.
Dobra. Damy radę. Łap, łap, łap. Dobra, złapał. Jeszcze tutaj jedno było. Tak, tam jest. Jeszcze przydałoby się jakieś jedzenie ogarnąć szybciej.
No. Jakby z drzewek jabłka jeszcze wyskakiwały, też by było fajnie.
Wylatują chyba.
No ale rzadko.
Rzadko, ale zawsze. Dobra, złapałem. Ile jest potrzebne na wędkę? Trzy chyba, nie?
Dwa. Trzy są na łuk.
Nie, trzy. Chyba trzy, chyba trzy.
No. Testuj.
A może dwa rzeczywiście. Daj mi patyki, są jakieś patyki?
Są patyki, dwa patyki.
Nie chcę się teraz ośmieszyć właśnie.
Nie, trzy patyki są potrzebne. Spokojnie, ja crafting ogarniam. Trochę.
Mhm, mhm.
I dwa rzeczywiście.
Mówiłam.
Bo to ja łowię rybki.
To łów.
Pewnie jeszcze takiego sposobu nie widzieliście, ale rzeczywiście da się łowić w ten sposób ryby. Musi być chyba... Aha, tak. Musi być głębsze. Trzeba to powiększyć.
No to nurkuj.
Tylko w jaki sposób ja mam to zrobić? Dobra, już wiem. Potrzebne mi jest dużo kamienia.
Ale wiesz, że jeżeli powiększysz dziurę iks de, to nie będzie to już wieczne źródełko?
X D. A nie... Nie będzie. Jeżeli z jednej strony to zrobię, to chyba będzie. Chyba. Wskakujemy do wody. Jestem profesjonalny nurek, także trzymajcie kciuki. Dobra, uda się, uda się.
Ej, coś bym zjadła.
Dobra. Dałem radę. Czemu mi nie gratulujesz?
A nie wiem, jakoś tak.
Teraz trzeba rzucić idealnie pod siebie.
O, mamy ko- kolejną kurę.
Jej, dobra, nie nazywaj jej, bo ją sobie zjemy. Żeby nie czuła się pokrzywdzona.
Dobra.
What? Dlaczego nie mogę łowić ryby?
Nie wiem.
Jestem teraz ciekawy, czy umrę. Jak myślisz?
Nie, raczej nie, bo już tam nurkowałam.
Baguje się tutaj ta wędka, ale naprawdę jest, da się tak łowić.
Mm. Okidoki.
Nie wiem czemu.
W końcu się muszę zająć tą farmą. To jest masakra.
Farbą?
Farmą. Ale słuchasz.
Tak powiedziałaś. No nie! Dlaczego mi ginie? Nie, to jest zbagowane ewidentnie.
Two hours later.
Raz, dwa. Teraz powinno wszystko działać.
O, głód mnie deda.
Ta.
Mhm.
Mnie też. Zabiłaś tą kurę?
Nie, nie zabiłam.
To zabijaj, tylko się nie pomyl, przypadkiem i Teodora nie zabij.
Ale żadna jeszcze nie urosła z nich. Jest Teodor, Kurak i dwie małe.
Mhm. No to tam trzeba, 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 trzeba czekać, aż małe urosną.
Dobra, ja skoczę, bo i tak za chwilę umrę.
Zobacz, widzisz...
Nara!
Nara. Gdzie ty jesteś?
Już na samym dole.
O nie. Już księżyc, tak szybko dzień minął.
A, raz, dwa mija. Już powróciłam.
A no raz, dwa. Bo to mamy wędkę przynajmniej.
O to. A u, u siebie nie możesz złowić?
O, o! Właśnie chyba nie. Ja czekam, aż tam się pojawią potwory.
No, długo czekać nie będziesz musiał.
Mam nadzieję. Nie wiem czemu, ale baguje się ciągle ta wędka.
Ej, nie wiesz, gdzie może być wiaderko?
W ręce. Hmm.
Aha.
Tylko musisz wylać wodę gdzieś. O! Wylejesz mi tutaj, chodź. Dobra, widzę pająka. Tylko że... O kurde, nie, czekaj, czekaj, czekaj.
To ja może rzeczy?
Tam jest szkielet. Trzymaj wszyscy, trzymaj rzeczy, ja ci tutaj rzucam.
No to... Lecę.
Tylko nie spadnij z tym przypadkiem.
<laughs>
Wędka, dobra.
Czemu ty tyle rzeczy przy sobie trzymasz?
Idź tam, uwaga. Teraz będę walczył.
A ja tam też mam szkieleta.
Na śmierć i życie! Okej, już chyba padłem. <laughs>
Oj, ale zdążyłam.
Oj, a ja nie zdążyłem.
Ej, szybko pomóż!
Pomóż!
Za tobą.
Trzeba go zrzucić, nie umiesz go zrzucać. Pa.
Ale chciałam kości dostać.
To mamy tam gościa.
Dobra.
Potrzebny mi jest miecz. Aha, bo ja umarłem z nim.
Zrób sobie.
Dawałem ci miecz?
Nie.
Czyli on tu gdzieś jest. Jak? Co? Po prostu jak oni mnie robią? To jest coś nieprawdopodobnego.
<laughs>
Nie umarłem.
Ej, zepsułeś to źródełko i teraz nie daje rady nic. Nie mam już wiecznego źródełka, już naprawiłam.
O nie.
Psujesz całą wyspę.
No bo ja chciałem łowić rybki.
To łów u siebie. Też masz wyspę.
Dobra, musiałem go zrzucić. A, zebrałaś już to drewno.
Mhm.
A wiesz, że sadzonkę mogłaś posadzić w tym miejscu?
O. Ups.
Daj. W skrzynce.
W skrzynce. Serduszka są nad tobą.
No widzisz, bo mnie zaatakował szkielet i dlatego. Szkoda, że tu nie można się lać nawzajem.
No, już byś chciał.
Mhm. Czekaj, bo tu jest pająk, ja muszę go sklepać ostro. Ale ciśnie mnie skubany, nie mogę go zrzucić. Dobra, spadł. Dobra.
Okej, mamy jedno. Teraz jeszcze tu.
Mhm. Okej, dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostaw łapeczkę w górę, a my widzimy się już niebawem. Trzymajcie się, no i cześć.